No, ma multum jeszcze, słuchajcie, na przykład ran <clears throat> po e, szorach, dlatego że ona do ostatniej chwili pracowała jeszcze w polu, żeby było jasne. Weterynarz ocenił jej stan, jeżeli chodzi o wiek, przedział między dwadzieścia pięć a trzydzieści lat, e, więc no już e, sędziwa pani, mimo tego, że Izabelka, na tym Izabelu widać multum siwizny, czyli naprawdę już się starzeje. Jak sobie po, jak popatrzycie, można popatrzeć, jak mogę Cię prosić, to podejdź tutaj i zrób film, jak ma jeszcze w, wyjechane kręgosłup po, po szorach, w których chodziła w zaprzęgu. Eee, po prostu no hardcore. No i co najgorsze w tym wszystkim, znaczy miejmy nadzieję, że wszystko dobrze się skończy, no ale ona ma, ona jest w szóstym miesiącu źrebności, no. Czyli zostało jej jeszcze pięć miesięcy do wyźrebienia, więc już zaczyna, poczynając od tego, że no kto normalnie i logicznie myślący w tym wieku zaźrebia klacz, no to jeszcze, słuchajcie, w tym stanie dodatkowo, nie? Więc no, no hardkorowo, aczkolwiek po zrobieniu zębów, jak zrobiliśmy jej zęby, okazało się, że ma w ogóle zajady na policzkach wielkości kapselków od wody mineralnej, takiej głębokości. Po zrobieniu jej zębów i po, e, że tak powiem, e, pawciowym karmieniu, widać, że się bardzo fajnie poprawia, a poza tym ma niesamowity apetyt i jest olbrzymią chęcią, e, ale mimo wieku jest jędzą. Potrafi, potrafi o swoje zawalczyć. W boksie jak dostaje żarełko do żłobu, to tam dechy w boksach latają, nie? Ona je i ona, ona w tej chwili jest zajęta i nie ma, nie ma jej nikt przeszkadzać. Więc liczymy na to, że wszystko będzie ok. Powolutku wdrażamy ją do trawy. Trochę wychodzi, co prawda, taką zimową, ale, ale zawsze ta trawa ma trochę jeszcze witamin, żeby mogła się popaść, pojeść. Też nie za długo, żeby od razu, że tak powiem, nie dostała i nie dostała skrętu jelit, nie daj Boże. E, ale ogólnie bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie reagująca i bardzo szybko e, przyswajająca kobyłka, więc jest szansa na to, że zanim dojdzie do rozwiązania, doprowadzimy ją do takiego stanu, że będzie wyglądała tak, jak powinna i będzie w dobrej kondycji. Multum witamin, multum e, specjalistycznych pasz, które e, w odpowiedni sposób jest karmiona, bo na przykład karmiona jest pięć razy dziennie. E, jest karmiona pięć razy dziennie ze względu na to, żeby nie dawać jej za dużo, za dużo, że tak powiem, karmy naraz, żeby nie spowodować skrętu żołądka. E, oczywiście, o, widzicie, ile ma jeszcze siły nasza panna. E, oczywiście w tym miejscu chcemy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim, wszystkim, którzy pomogli nam e, w uratowaniu jej i jej źrebaczka, jeżeli chodzi o ich życie, no bo gdyby nie wy, no to, no to jej by tu nie było, więc e, jej, ich by tu nie było. E, pan weterynarz robił U S G i się śmiał, że mały skórkobaniec tak się przewija, że nie może płci stwierdzić. <laughs> Bo do tego stopnia już doszło, że nasz Marek po prostu e, <laughs> nawet sprawdzając nasz źrebność, sprawdza nam, informuje, czy będziemy mieli synka, czy córeczkę. Więc, e, więc jeszcze raz bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękujemy za pomoc. E, no i oczywiście też podziękujemy za pomoc ludziom, którzy są z nami, czyli naszym wolontariuszom, bo to są ludzie, którzy, bez których byśmy nie zrobili wielu rzeczy. A tak naprawdę my możemy poświęcić się opiece nad końmi, tego typu jak Tosia, no a wolontariusze robią resztę za nas, czyli pomagają nam w sprzątaniu, pomagają nam w karmieniu czy w oporządzaniu zwierząt. Za co wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.